Dzień dobry. Kontynuując temat szwedzki z poprzedniego odcinka, dzisiaj bierzemy na warsztat książkę Zbigniewa Anusika z wydawnictwa Ossolineum z serii biografie słynnych osób, słynnych władców. Chodzi o Karola dwunastego, czyli króla szwedzkiego rządzącego na przełomie wieku siedemnastego i osiemnastego, głównie w wieku, w wieku osiemnastym, na początku tego stulecia. Zapraszam serdecznie na odcinek temu poświęcony. Z czym nam może się kojarzyć Karol dwunasty, jeżeli w ogóle z czymkolwiek? W historii Polski zapisał się, zapisał dość istotną kartę, ponieważ sławił się jako kolejny szwedzki najeźdźca w ramach tak zwanej Wielkiej Wojny Północnej, czy też Trzeciej Wojny Północnej, która trwała w latach tysiąc siedemset do tysiąc siedemset dwudziestego pierwszego. Wówczas to rządy w Polsce sprawował jeden z ostatnich już królów elekcyjnych, jeden z dwóch królów z dynastii Wettynów, Sasów, czyli August drugi, znany jako Mocny. Więc Karol dwunasty raczej nie kojarzy nam się najlepiej. Jednakże w tej książce, o której tutaj mówię, wydaje się, że mm, może trudno powiedzieć, że sympatie autora stoją po stronie właśnie tej postaci, jednakże autor Zbigniew Anusik, który dużo pisze o nowożytnej Polsce i o historii powszechnej również nowożytnej i dużo właśnie o samej Szwecji, ukazuje bardzo ciekawą postać Karola dwunastego. Zresztą trudno byłoby ją ukazać w sposób nieciekawy, ponieważ była to postać bardzo barwna, określana mianem Lwa Północy. Król wojownik, jeden z władców wojowników w dziejach Szwecji, który kontynuował poczynania, powiedzmy sukcesy, kroki swoich poprzedników, na przykład Gustawa drugiego Adolfa. Postać na swój sposób genialna, jeżeli chodzi o kunszt militarny z pewnością, ale oczywiście przejdziemy też do oceny jego samego jako władcy, więc ym, spróbujmy sobie tutaj troszeczkę o nim opowiedzieć. Jeżeli zresztą chodzi, zacznijmy y, od końca, przeczytam tylko fragment y, książki, w którym to fragmencie akurat tutaj wypowiada się sam car Piotr Pierwszy, którego też raczej nie trzeba przedstawiać, ponieważ no tak się złożyło, wspominałem już o Auguście drugim, królu polskim, i jeszcze na te czasy przypadają rządy cara rosyjskiego, imperatora pierwszego w dziejach Rosji Piotra Pierwszego, który tak mówił tuż po śmierci Karola dwunastego, iż w moim przekonaniu od początku świata nie było nigdy tak doskonałego człowieka i bohatera jak brat Karol. Nie był on jednak w swoim życiu zbyt szczęśliwy, ponieważ był zbyt wielki, by rządzić ludźmi. Ponieważ sam był niepospolicie odważny, wierzył, że wszyscy, którzy mu służyli, powinni być ludźmi równie odważnymi jak on sam. Z tego powodu najczęściej spotykał go zawód. Dalej jeszcze mówi o tym, kontynuując właśnie ten wątek, że Karol dwunasty nie przystawał do swoich czasów, powiedzmy w pewnym stopniu. I na koniec dodaje Piotr Pierwszy, że dlatego też myślę, iż najlepiej przygotowany do rządzenia innymi jest taki człowiek, który potrafi oceniać ludzi nie przez pryzmat swoich zalet, lecz własnych słabości. I faktycznie Karol dwunasty również w tej książce jest ukazywany jako taki Pewien rycerz, powiedzmy, kierujący się swoistym kodeksem honorowym, jeszcze dość przestarzałym, archaicznym, co nie spotyka się ze zrozumieniem często innych dyplomatów, polityków, dlatego był postacią tym bardziej ciekawą. Jeżeli chodzi w ogóle o jego losy, przede wszystkim był bardzo młody, kiedy wstąpił na tron. Jego poprzednik, jakże inaczej, Karol jedenasty, jego ojciec, zmarł, kiedy sam Karol dwunasty miał lat dziesięć i został królem Karol dwunasty w roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym, w zasadzie już, znaczy sprawuje wtedy samodzielne rządy od roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego siódmego jako piętnastoletni chłopiec, a zaczyna święcić triumfy już w wieku osiemnastu lat, co często właśnie się przypomina. Żył generalnie niedługo, ponieważ yy, zginął w wieku lat trzydziestu sześciu, ale właśnie pierwsze triumfy, początki, sukces, początek Wielkiej Wojny w Północnej, o której wspominałem, to jest moment, w którym ma lat osiemnaście. Oczywiście tutaj, tak jak powiedziałem, się, wiąże się to bardzo mocno z historią Rzeczpospolitej, z historią również Rosji, ponieważ Wielka Wojna Północna z lat, jeszcze raz przypominam, tysiąc siedemset do tysiąc siedemset dwudziestego pierwszego, jest to wojna, w której właściwie koalicja sasko-rosyjska, duńska yy, wypowiada tę wojnę Karolowi dwunastemu. Jest to pewien paradoks, powiedzmy, ponieważ Karol dwunasty nie był tutaj agresorem, on się w zasadzie bronił, tylko że ta wojna stała się dla niego pretekstem do tego, żeby yy, podbijać Rzeczpospolitą w zasadzie, walczyć w Rosji, walczyć na terenie Saksonii i w pierwszej fazie tej wojny był on zdecydowanym zwycięzcą. Wsławił się właśnie w wieku lat osiemnastu, czyli w roku tysiąc siedemsetnym w słynnej bitwie pod Narwą. To tam zapisał swoją wielką kartę, zaczął zapisywać swoją kartę, to znaczy jako wielkiego wodza i wówczas zaczęto o nim mówić w wielu miejscach Europy, jako właśnie uzdolnionym wodzu, a sam Piotr Pierwszy miał być zdruzgotany tą klęską, choć oczywiście no później uda mu się zreformować swoje państwo, odzyskać swoją armię, powiedzmy siły i, i jednak przejść do kontrofensywy, ale w tym momencie Piotr Pierwszy był zdruzgotany, a, zdruzgotany, a zaczęła się teraz ta kariera potężna, niesamowita, błyskotliwa Karola dwunastego, która dała się odczuć na terenie samej Rzeczpospolitej, ponieważ Karol dwunasty, który walczył z Danią, Szwecją, przepraszam, nie Szwecją oczywiście, był władcą Szwecji, ale Rosją i Saksonią pierwotnie. Przypomnijmy, że August drugi jako elektor Saksonii i król Polski występował w tej wojnie początkowo tylko jako, jako władca Saksonii. No ale nie uchroniło to Rzeczpospolitej, Polski i Litwy przed najazdem teraz szwedzkim, ponieważ Karol dwunasty uznał, że musi pozbawić Augusta drugiego tronu polskiego i rozbić Unię polsko-saską między Rzeczpospolitą a Saksonią. I do tego dążył. I od razu trzeba sobie powiedzieć, nie będę tutaj wchodzić w szczegóły akurat tego, bo to jest temat oczywiście bardziej znany, jeżeli chodzi o życie Karola dwunastego, właśnie jego pobyt, powiedzmy, w Rzeczpospolitej, ale że to był błąd, ponieważ od tej pory dążenie do detronizacji, nieustanne dążenie do detronizacji Augusta drugiego, które zakończy się przynajmniej częściowym powodzeniem, o czym za chwilę powiem, sprawiło, że trwonił swoje siły na terenie Rzeczpospolitej i uganiał się z jednego krańca Rzeczpospolitej na drugi, żeby właśnie dopaść Augusta drugiego. Niejako w międzyczasie No i oczywiście na skutek tej swoich właśnie dążeń doprowadził też do podziału Polski na dwie części. Od sasa do lasa jedni biegali, tak jak to się mówi, ponieważ doprowadził do koronacji Stanisława Leszczyńskiego, pierwszej koronacji w Warszawie zresztą w roku tysiąc siedemset piątym. Koronacji Stanisława Leszczyńskiego na króla Polski, podczas gdy jeszcze wówczas wtedy królem był też August drugi, także podzielone społeczeństwo Rzeczpospolitej w tym momencie mamy. Z drugiej strony jednak w pewnym momencie zdenerwowany Karol dwunasty tą właśnie niepewnością i, i brakiem możliwości definitywnego zakończenia sprawy udał się na teren elektoratu Saksonii, poza granicę Rzeczpospolitej. Udał się do Saksonii, żeby doprowadzić do detronizacji, do czego zresztą doprowadził. Augusta drugiego detronizował w słynnym traktacie Alt Altranstadt, czyli w zamku Altranstadt koło Lipska, na terenie właśnie Saksonii, i musiał August drugi zrzec się korony polskiej, przynajmniej tymczasowo, więc wydawało się, że Karol dwunasty triumfuje. Znalazł się na ustach y, wielu polityków, monarchów, dyplomatów europejskich. Przypomnijmy, że wówczas trwa tak zwana wojna o sukcesję hiszpańską pomiędzy Ludwikiem czternastym, Francją, a koalicją Habsburgami, także tutaj mm, koalicją antyfrancuską, także tutaj mogłoby się wydać, że Karol dwunasty, niektórzy myśleli, że Rzeczpospolita, te wydarzenia w Europie Środkowo-Wschodniej to jest tylko przygrywka, to jest tylko początek do większej polityki Karola dwunastego w Europie. Z kolei w Sztokholmie myślano teraz już o końcu wojny. Skoro udało się zdetronizować Augusta drugiego, to o końcu wojny, należytym pokoju, który, który należał się właśnie Szwecji i teraz będzie można świętować zwycięstwo, a król wróci do kraju. Tak się jednak nie stało. Nawiasem można stwierdzić, że Karol dwunasty, który rządził w Szwecji praktycznie lat dwadzieścia, to w samej Szwecji spędził tych lat zaledwie kilka, ponieważ kontynuował swoją teraz kampanię. Chciał jeszcze ukarać Piotra Pierwszego, który wspierał nieustannie Augusta drugiego, którego wojska przebywały po części też na terytorium Rzeczpospolitej. Chciał rozstrzygnąć sprawę raz a dobrze do końca, to tego właśnie dokonać, co było jego kolejnym błędem. Zwłaszcza błędem było właśnie to, że uznał Augusta drugiego jako największy element układanki, a nie Piotra Pierwszego, ponieważ przyszłość pokazała, że to właśnie Piotr Pierwszy był jego największym wrogiem, który w przyszłości stanie się potężnym imperatorem. I najsłynniejsza data Wielkiej Wojny Północnej to jest rok tysiąc siedemset dziewiąty, a konkretnie bitwa pod Połtawą, czyli miejscowością, miastem położonym dzisiaj na terenie wschodniej Ukrainy. Bitwa ta, która stała się momentem zwrotnym w dziejach wojny. Bitwa i sama kampania, której podobno celem miała być sama Moskwa, kampanii Karola dwunastego, to do złudzenia, może nie do złudzenia, ale to przypomina dość mocno no chociażby wydarzenia sto lat późniejsze, to znaczy z czasów Napoleona, który sam wzorował się w pewnym stopniu na Karolu dwunastym, obaj ponieśli klęskę. Tak samo Karol dwunasty, który walczył nie tylko z armią rosyjską, ale przede wszystkim z głodem, z mrozem, z spaloną ziemią, taktyka spalonej ziemi, którą Rosjanie wielokrotnie stosowali, chociażby właśnie na początku wieku dziewiętnastego podczas kampanii Napoleona, tak samo i teraz. I to wszystko dało mu się bardzo mocno we znaki. I przegrał też najważniejszą bitwę w swoim życiu, czyli właśnie bitwę pod Połtawą w lipcu tysiąc siedemset dziewiątego roku. Nawiasem mówiąc, nie do końca on ją przegrał, ponieważ tuż przed rozegraniem tej bitwy został ranny w stopę i nie mógł sam dowodzić, ponieważ znajdował się w złym stanie, musiał powierzyć dowództwo swoim podkomendnym, to znaczy swoim generałom, oficerom, którzy dowodzili. Nawiasem mówiąc właśnie, to też był pewien problem, to znaczy to, że Karol dwunasty wszystko robił samodzielnie, dowodził zawsze samodzielnie, opracowywał plany, w większości samodzielnie, oczywiście konsultując się, ale jednak nie dzielił się ze zbyt dużą liczbą swoich współpracowników, no, podkomendnych bardziej, swoimi planami. I w tym przypadku to wpłynęło na wynik też tej bitwy, ponieważ zbyt mało osób znało plany, w wyniku czego doszło do zamieszania, doszło ostatecznie do chaosu w szeregach armii szwedzkiej i została ona um, pokonana przez armię rosyjską, co było jednym teraz z takim elementów ciągu serii nieszczęść i katastrof. Karol dwunasty musiał się wycofywać, szukając oparcia już w samej Turcji, w Chanacie krymskim, przeprawiając się przez kolejne, kolejne rzeki, przez Dniepr i potem znajdując się już na terenie właściwie dzisiejszej Mołdawii, znalazł się Karol dwunasty w Benderach, czyli w zasadzie dzisiaj w Mołdawii, chociaż niektórzy powiedzieli, że w Republice Naddniestrzańskiej, czyli części Mołdawii dzisiejszej. Tam właśnie snuł plany jeszcze rewanżu na Rosję, oczywiście jego pozycja była teraz bardzo, była o wiele słabsza. Była o wiele słabsza, ponieważ przede wszystkim nie posiadał należytej armii, praktycznie w ogóle nie posiadał armii. Był teraz, powiedzmy, gościem sułtana, władcy tureckiego, ale zarazem był też jego więźniem poniekąd, ponieważ nie mógł teraz do końca o sobie decydować, ale cały czas stanowił ważny element rozgrywki, kartę przetargową. Obiecywał również sułtanowi, że za chwilę Szwecja znowu włączy się do wojny, co jednak tak naprawdę realnie ostatecznie się nie stało, aczkolwiek trzeba wspomnieć o tym, że na chwilę pojawiła się tutaj taka opcja, która mogłaby doprowadzić do zmiany losów tej wojny, ponieważ Turcja w pewnym momencie wypowiedziała stronie rosyjskiej wojnę i doszło do konfliktu pomiędzy Rosją a Rosją a Turcją a Rosją właśnie. Doszło nawet w pewnym momencie do tego, że nad rzeką Prut została osaczona armia rosyjska z samym Piotrem Pierwszym. Wydawałoby się, że zostanie zniszczona. Wielki wezyr jednak dowodzący armią turecką wypuścił tego ptaka, jak to też później Piotr Pierwszy określał, ze swoich rąk i yy, nie doprowadził sprawy do końca, nad czym potem lamentował sam Karol dwunasty, ponieważ zawarto tylko pewien traktat, który jednak tutaj nie podważał w należytym stopniu pozycji rosyjskiej. Także Karol dwunasty nie uzyskał na pewno tego, co chciał od Turków. Co więcej, potem stał się gościem, czy też, tak jak powiedziałem, poniekąd więźniem, ale niewygodnym. Doszło niemalże do jego zabójstwa w miejscu, w którym w którym przebywał wówczas właśnie w tych Benderach, ponieważ doszło do takiej jednej wielkiej awantury, w czasie której Tatarzy i oddziały tureckie gdzieś tam z prowokacji jednego z, z też chana właśnie krymskiego napadły go i prawie że on wówczas nie zginął. Był to jeden z wielu raz, razów zresztą, kiedy został ranny w czasie swojego, w czasie swojego życia. W każdym razie w roku tysiąc siedemset czternastym, czyli po dziewięciu, po pięciu latach, przepraszam, od klęski połtawskiej opuścił w końcu Turcję. Był postacią wyjątkową i taką też został zapamiętany w Turcji, ponieważ mówiono o nim Dżemir Bashi, tak nazywali go Turcy, czyli żelazna głowa, co mogło oznaczać jego właśnie nieustępliwość, upór, nieustanne snucie planów co do dalszej ofensywy przeciwko Rosji, odwrócenia swoich losów, mimo że sprawa była już w dużej mierze, wydawała się przegrana zarówno na terenie Rosji, na terenie Rzeczpospolitej, gdzie August drugi znowu przejął władzę, jego podopieczny, tego nazwijmy Leszczyński, władzę swoją utracił już w tym momencie w zasadzie. Także kiedy po tych wielu latach teraz wracał do, do kraju swojego w roku tysiąc siedemset czternastym, po kilkunastu latach nieobecności wrócił do Szwecji i w zasadzie jeszcze snując plany starał się odwrócić losy wojny, bo cały czas ta wielka wojna północna trwała, o czym wspominałem, ponieważ trwała na lat dwadzieścia jeden, aż do roku tysiąc siedemset dwudziestego pierwszego. Karol dwunasty jednak nie dane było, było nawet dokończyć tej wojny, nie dane było mu dożyć momentu zawarcia pokoju, zresztą negatywnego dla Szwecji, niekorzystnego zdecydowanie dla Szwecji, ponieważ zginął on później jeszcze w walkach na terenie Norwegii, kiedy jeszcze później przybył do kraju, musiał zmagać się dalej z problemami rosyjskimi, z problemami duńskimi. Z drugiej strony no akurat obszar Norwegii w tym czasie był pod kontrolą Danii w dużej mierze. Również z problemami z innych stron, chociażby Prus. Także miał wielu wrogów, walczył z koalicją, co znowu nam tutaj nas odsyła w pewnym stopniu do chociażby losów no, napoleońskich, chociaż wiadomo, że akurat tutaj no to e, takie, tego typu koalicje były częstym przykładem w historii przeciwko władcom, którzy urośli w siłę w krótkim czasie, w zbyt dużym stopniu w ocenie gdzieś tam polityków europejskich. Również wojna o sukcesję hiszpańską, o której wcześniej wspominałem, już się zakończyła, także teraz tutaj zajmowano się bardziej tymi sprawami również między innymi szwedzkimi. I w związku z tym potem, walcząc na terenie Norwegii, umiera on od kuli, która ma przeszyć obie jego skronie w roku tysiąc siedemset osiemnastym, czyli tak jak powiedziałem, w wieku trzydziestu sześciu lat. Nawiasem mówiąc, nie wiadomo, kto do niego strzelił, czy wrogowie ci rzeczywiści, z którymi walczył, czyli strona tutaj duńska, czy jednak może ktoś z jego szeregów, jego obozu, ponieważ już wówczas zaczęły się pewne walki też o władzę, o sukcesję po nim, o spadek, spuściznę. Nawiasem mówiąc, on nigdy nie był żonaty. W wieku trzydziestu sześciu lat zginął, a nigdy nie był żonaty. Obiecywał swojej matce, że ożeni się, kiedy zakończy wojny. W domyśle, no nigdy, jak widać, właśnie w związku z tym. Raczej generalnie był postacią, która Był demonem wojny, jeżeli można tak to nazwać. Był, nie był politykiem, nie był dyplomatą. Jego, w jego idealnym świecie najlepiej pewnie by to wyglądało, gdyby ktoś rządził pod kątem takim po prostu politycznym, a on posiadałby władzę nad armią i mógłby w spokoju prowadzić swoje wojny. Choć jeszcze raz chcę podkreślić, że prowadził te wojny w sposób taki zgodny z pewnym kodeksem, z pewną swoją etyką przyjętą i którą się kierował taką powiedzmy rodem jeszcze z czasów dość średniowiecznych, feudalnych, odległych. W każdym razie ginie i kiedy ginie, to również kończy się pewna epoka w Szwecji, co również warto podkreślić, ponieważ, ponieważ rok tysiąc siedemset osiemnasty, śmierć Karola dwunastego za chwilę otwiera nowe, nową epokę w dziejach Szwecji, czyli epokę już taką powiedzmy o wiele bardziej liberalną, a przede wszystkim ograniczenia władzy monarszej. Kończy się absolutyzm w Szwecji, co jest bardzo istotne, czyli śmierć Karola dwunastego to nie jest tylko koniec życia tego ważnego, tego uzdolnionego wodza, ale też yy, początek nowego rozdziału w dziejach Szwecji. Tak spokojnie o tym można powiedzieć, ponieważ rozpoczyna się tak zwany Frihetstiden, czyli, czyli okres wolności, wiek wolności, trwający teraz około, może nie wiek, ale okres półwiecza bardziej, który, w którym to monarcha jest ograniczony przez Riksdag, czyli parlament szwedzki. A zatem śmierć Karola dwunastego oznacza ważne zmiany wewnętrzne, ważne zmiany, jeżeli chodzi o ustrój państwa szwedzkiego, to jest jedna kwestia. Jednakże życie i śmierć Karola dwunastego odcisnęły bardzo mocne piętno też na pozycji międzynarodowej Szwecji, odcisnęły bardzo mocne piętno na polityce, na sytuacji międzynarodowej, na polityce zagranicznej samej Szwecji. No to jest jasne, oprowadził tak liczne wojny, przede wszystkim jedną dużą wojnę po prostu, no, która w konsekwencji jednak, kiedy zawarto pokój w roku tysiąc siedemset dwudziestym pierwszym w Nystad na terenie dzisiejszej Finlandii, pokój, który, którego, w którym triumfował car Piotr Pierwszy przede wszystkim, no to oczywiście trudno powiedzieć, żeby sytuacja Szwecji się polepszyła, wprost przeciwnie, ona się po prostu pogorszyła. Rosja stawała się europejskim mocarstwem, a Szwecja z kolei, która w wieku siedemnastym jeszcze była potęgą, to w tym momencie już stawała się państwem o wiele, o wiele słabszym. Co więcej, pomijając kwestie terytorialne, to znaczy to, że Szwecja w wyniku tego utraciła Inflanty na rzecz Rosji, Estonię, część Karelii, Ingrię, czyli tam, gdzie dzisiaj położony jest Petersburg, oczywiście założony przez cara Piotra Pierwszego, jak żeby inaczej. Pomijając te kwestie terytorialne, które musiały być bolesne dla Szwecji oczywiście, to również znajdował się w zapisie zapis, to znaczy w tym traktacie artykuł siódmy traktatu nystackiego, który dawał carowi prawo ingerencji w sprawy szwedzkie wewnętrzne, gdyby nie przestrzegano zmian ustrojowych, które dopiero co wprowadzono. To jest o tyle istotne. I w ten sposób też opisywane są te kwestie w książce, to wszystko, o czym tutaj teraz powiedziałem, że nie jest też dziełem przypadku, że nowy poseł rosyjski w Szwecji, Michał Bestużew, zapisał w swoim notatniku „Здесь настоящая Polsza stała», czyli że tutaj prawdziwa Polska nadeszła. W tym sensie, że Szwecja stała się również państwem bardzo słabym w tym, w tym, w tej opinii tegoż właśnie polityka. Każdy sobie panem, podwładni nie słuchają zwierzchników, nie ma żadnego porządku. Ludzie tutaj interesowni, przy tym ubodzy, za pieniądze, rec można, wszystko da się tu zrobić. Potężna do niedawna Szwecja podzieliła więc los Rzeczpospolitej. W kilka lat po śmierci Karola dwunastego zarówno Sztokholm, jak i Warszawa dostały się w orbitę wpływów rosyjskich i na długi czas pogrążyły się w cieniu rzucanym przez potężne imperium nadbałtyckie, czyli oczywiście Rosję właśnie rządzoną przez Piotra Pierwszego i potem następców Piotra Pierwszego. A zatem widzimy konsekwencje brawurowej, ale jednak yy, nieodpowiedzialnej polityki. Nieodpowiedzialnej polityki, która sprawiła, że, Ros- że Szwecja spada do rangi państw o wiele mniej znaczących niż jeżeli porównamy to z tym, co było w wieku siedemnastym, kiedy oczywiście Szwecja za czasów Gustawa drugiego Adolfa, potem za czasów potopu szwedzkiego i tak dalej, była państwem o wiele silniejszym, z pewnością odgrywającym o wiele większą rolę. Więc tutaj pytanie, jak oceniać króla, który doprowadził do tego, do tej sytuacji, jak oceniać króla, który przez większość swojego panowania znajdował się poza krajem, prowadził na początku zwycięskie wojny, potem, potem jednak poniósł klęskę, więc każdy może sobie tutaj odpowiedzieć sam. Trudno ocenić taką politykę pozytywnie. Niemniej jednak, tak jak już powiedziałem, postać Karola dwunastego to jest postać bardzo ciekawa, jego życiorys jest bardzo barwny i warto sięgnąć również po tę książkę, jeżeli oczywiście ktoś jest zainteresowany tematem, książkę właśnie Zbigniewa Anusika o Karolu dwunastym, gdyż jest przede wszystkim po prostu bardzo dobrze napisana, szczegółowo, trzysta siedemdziesiąt stron dotyczących samego życia Karola dwunastego, ale szczegółowo traktujących też o polityce Europy Środkowej, tak to nazwijmy, pewnych też bitew konkretnych, takich właśnie jak bitwa pod Połtawą, można sporo tam szczegółów przeczytać. Jest to książka po prostu warta uwagi, tak jak y, warte uwagi jest po prostu samo życie i panowanie Karola dwunastego, ostatniego, można tak powiedzieć bez wątpienia, wielkiego, mimo wszystko, mimo, mimo swoich klęsk, króla właśnie szwedzkiego. I dziękuję bardzo za uwagę. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do widzenia.